Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym zobaczymy, przetestujemy może nawet jak się uda przystawkę kątową, przekładnię nawet można powiedzieć, do starych Ursusów. Do C trzysta dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem i do trzydziestki nawet. Kiedyś to było, kurde, potrzebne jak nie wiem, szczególnie do C trzysta dwadzieścia pięć. Bo mam na myśli w szczególności lata sześćdziesiąte, jak jeszcze wiele maszyn, na przykład młockarnie, były na pasy transmisyjne. To taka przystawka na wałek odbioru mocy, bo to się na łom nakłada tutaj, była na wagę złota w tamtym czasie. Nawet teraz to już jest produkt kolekcjonerski, ale mi udało się go kupić praktycznie prawie że w cenie złomu, więc jeszcze bardziej jestem zadowolony, że do dwudziestki, do C trzysta dwadzieścia pięć będę miał taki oryginalny element. Widać, że pracowała, bo tego nagaru jest sporo z oleju. Trzeba będzie sprawdzić, czy jest olej, ale najpierw przymierzymy do starego ciągnika. Ale jak ma nie pasować, jak to jest właśnie od tego. I ma się trzymać. Odpalić nie dam rady. W nocy było minus czternaście, to nie szarpałbym takiego sprzęta. Ale dobra, nie ma co darmo kręcić. Trzeba, trzeba to wyczyścić. Może będzie data, z którego jest roku. Sprawdzić olej i podpiąć pod trzydziestkę. Hop. Mały ten stolik, ale tak na szybko, żeby tylko sprawdzić, gdzie się olej kontroluje, gdzie się dolewa. Może jakiś numer seryjny, data produkcji też tu będzie. No, ale to w ogóle nie schodzi, jeszcze zimno jest. Nie ma co, trzeba tylko przy, przy śrubie, którą się olej dolewa, zgarnąć tego nagaru i, i spróbować to odkręcić. Ach, poszło. O, pewnie z czterdzieści lat nie było używane jak nic. To co tam może być? Nie będzie widać nawet. Przekręcę trochę na bok, czy coś się wyleje.
Nie ma szans. Ale u dołu widać korek spustowy. Ależ to jest kurde zategowane. Powiem tak, w lato się go zmieni, a teraz wleję pół litra. To się przetestuje pod trzydziestką, jak to śmiga. Nie wiem, ile tu wchodzi oleju, ale wlewam tego hipolu na oko. To na trybach jest to tryb jeden, drugi zazębia, a za dużo też niezdrowo, to niech starczy tyle. Buty otrzepać, żeby śniegu do kabiny nie nanieść. Minus czternaście było, ale zapali. Teraz minus pięć tylko. Nie gaszę jej, niech się grzeje. Tutaj mam, mam co robić. Muszę tą przystawkę odkręcić i powyciągać te gumowe zabezpieczenia, żeby gwinty nie rdzewiały. O, widzicie? Po to one są. Kurde, jeden mi się urwał. Ten plastikowy zatykacz. Wypalę dziada. To jedziemy. O, o, weszło. Siedzi. Ostatnia trzecia śrubka. To aby żeby chyciło. Do czwartej jest zły dostęp, bo ta szajba przeszkadza. Ale tutaj można zamiast szajby założyć też koła pasowe, jakie się chce, i wtedy na paski można atakować. O, esioka by można było odpalić przez pas, przez paska klinowego. Ale fachowa robota. Mi się wydaje przynajmniej.
Uwaga! Wiedziałem, że tak będzie. To teraz wszystko zależy od sześćdziesiątki. Bo trajzegę trzeba turem przywlec. Panie trajzega. Większość widzów wie, że mam taką na pas transmisyjnej. No, chwila prawdy. O! Poszło! Ciężko, ale poszło. Do minus czternaście było. Damy chwilę odpoczynku. Maszyna niesamowita! No. Chodź tu, dziadu! No. Och kurde! Była przymarznięta, ale wyrwało się. Tylko przyczepności sześćdziesiątka na śniegu już prawie żadnej nie ma. Aha, tylko teraz to nie jest obojętne, jak ja ją postawię, bo, bo to koło, ta szajba kręci się w stronę ciągnika. Ja już to sobie obadałem wcześniej, więc tak samo musi się kręcić w tą stronę piła. Tarcza piły. O kurde, ale mnie narzuciło! Kurde, źle ją ustawiłem. Nie, czy dobrze? Na razie się napijmy. Wasze zdrowie.
Ach. Trzeba równo, równo, by równo trajzega była względem ciągnika. Już kurde chodzę w kółko. Jarek, no co ty? Kurde, to jest chyba stary pas. A zresztą. Podepniemy, zobaczymy. W tą stronę ma się kręcić. O tak. Dobra. O, nawet, nawet chyba utrafiłem. Napniemy, aby. Mogłoby bardziej po tamtej stronie latać. Za mało gazu. Ale robota idzie. No trzeba uważać, bo się ślizgają gumowce. To jest robota.
Dobra, zgaszę, bo nie mam, nie mam przygotowanego tyle drzewa. Ale przyznacie, że chyba fajna sprawa. Jakbyśmy byli w latach sześćdziesiątych oczywiście, bo teraz to trochę przeżytek, ale, ale pomysł genialny z tą, z tą przekładnią. Chyba nawet dobry stan, ale oczywiście oleju, olej zaczyna gubić. Powiem wam, jak już mam to wszystko ustawione, przygotowane, to zapinam łyżkę do sześćdziesiątki, jeszcze pojadę w takie jedno miejsce, co bym przyczepy tam nie zabrał, bo jest za, za małe pole manewru. I tam dostanę sobie trochę takich drzew do pocięcia. A w końcu wziąłem, tak pojechałem, nie zakładałem łyżki, tylko na tych widłach. Może nie zleci. Każde drewno na wagę złota przecież. No i bezpośrednio pod stanowisko pracy podjeżdżam, żeby blisko było nosić. Ale też bezpiecznie. No i odpalam rakietę. Działam dalej. Trzydziestka spada z obrotów i gorzej się tnie. Ale zostało dziesięć procent baterii, to się muszę chyba z wami pożegnać. Kurde. Powinienem sobie tutaj wysypać popiołem. Bo już kurde sobie zrobiłem taką ślizgawkę, ale nie ma czasu. Znaczy czas jest, tylko chcę jak najwięcej z wami zrobić. A! Także cóż, na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten sprzęt wam się spodobał. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! A ja tnę dalej.